I otwarcie mówisz, o, przyznajesz się do tego, że jeśli chodzi o łączenie gatunków, to jesteś absolutnym w tym, może nie mistrzem, bo tak się nie nazywasz, ale mówisz, że kompletnie ci to nie przeszkadza i poza tym ty nie uznajesz czegoś takiego jak gatunki muzyczne.
Mhm. Mhm. Tak, znaczy uznaję i kiedyś starałem się tak robić muzykę, słychać to pewnie w jakichś tam starszych utworach, że, że mam coś faktycznie takiego, że ten jest trochę bardziej w takim stylu, ten jest trochę bardziej w takim stylu, ale teraz po prostu chyba nie, no nie wiem, ciężko też chyba mi było, no nie wiem jak to określić, w sensie muszę tworzyć przede wszystkim dla siebie i, i z tego, co mi w duszy gra, inspiracje i tak we mnie siedzą, i tak ja ich nie muszę na siłę wydobywać, więc po prostu to, co we mnie siedzi, się wydobywa, a gdybym miał to wydobywać sztucznie, że o, chcę stworzyć w tym stylu i w tym gatunku, to chyba byłoby to trochę nie, takie może trochę syntetyczne.
Mhm. A miałeś kiedyś taką ochotę, że siadłeś przy pianinie, siadłeś w swoim studiu i pomyślałeś, dobra, to teraz chciałbym takiego Jana w wersji mm, na przykład, albo w wersji country i próbuję coś zrobić w tym kierunku, a potem się...
Mhm. Punk rockowej. Mhm. Tak, no tak jak mówię, no po tych wcześniejszych, albo we wcześniejszych piosenkach tak trochę było, bo są takie piosenki, o których myślę, że, że, że robiłem takie, takie podejścia, że o to tutaj może bardziej tym, y, tym klimatem i nadal jakby tak robię, że jakby słucham, jest coś mimowolnie jakoś po prostu pewien gatunek czy pewna muza na, w różnych momentach mojego życia mi lepiej podchodzi i bardziej się nią inspiruje, ale nie tak na zasadzie, że okej, to teraz ja będę tworzył taki gatunek, tylko po prostu inspiruję się nią i tworzę z niej coś swojego i to zawsze chyba będzie po prostu moje.
Mhm.
Wiadomo, że oczywiście po preselekcjach do e, Eurowizji to był taki największy boom, e, jeśli chodzi właśnie o odbiór. E, Ludzie usłyszeli też moją muzę i tak dalej, ale wydaje mi się, że teraz też już jak opadł właśnie ten pył po poprzednim roku, to teraz jakoś tak widzę, że to faktycznie idzie. Najważniejsze jest chyba dla mnie czuć się dobrze ze sobą, w sensie, żeby faktycznie wiedzieć, co ja robię jako, jako artysta, no bo ja przez te, wypuściłem pierwszy singiel w dwudziestym pierwszym roku, potem Power, mój pierwszy album wyszedł w dwa tysiące drugim roku na początku i, i wtedy zacząłem też grać koncerty.
Mhm.
I to było cały czas trochę, że tak powiem, pod prąd. Ja zawsze wiedziałem, do czego chcę dążyć mniej więcej i, i wszystkie kroki jakoś tak stawiałem, żeby razem zresztą z, z moim zespołem, to, to było raczej tak, w sensie z moim teamem, wiedzieliśmy, do, gdzie ja chcę być i, i konsekwentnie do tego dążyliśmy właśnie, idąc no, na kompromisy takie, na które mogłem pójść, na które wiedziałem, że jakby nie odbiją mnie w stronę, w którą, w którą nie chcę.
I, i to potem właśnie jak zauważyłem, że, że jakby Gladiator wybuchł trochę, no to reszta muzyki też zaczęła się, zaczęła się słuchać właśnie tej płyty, która no nie była jakoś bardzo gorąco przyjęta po angielsku i tak dalej. I potem widać było, że ludzie po prostu ją odkryli. To nie było tak, że ja miałem właśnie jedną piosenkę i nic więcej, tylko było takie okej, tu jest jakby album, tu jest tego więcej. I teraz jak już trochę opadł ten pył, trochę się, że tak powiem, przerzadzają też ludzie, co ja też rozumiem, że przychodzą do mnie ludzie, przyszli po tych preselekcjach po jednej piosence i stwierdzili, że o, tak będzie dalej wyglądało.
Mhm.
Ja trochę może wstawiam teraz coś innego, więc oni sobie idą ode mnie i tak dalej.
Ale przychodzą inni.
Ale przychodzą inni, więc tak, więc jakby teraz taki właśnie mówię, opada po prostu kurz po, na polu bitwy i teraz właśnie czuję, że teraz tak.
I na tym więcej tych oczekiwań było po um, Eurowizji, czy więcej oczekiwań po twojej trasie koncertowej, która odbyła się y, poza granicami naszego kraju?
Mhm. Mhm.
Gdzie poczułeś tę presję najmocniej?
Mm, to się kumuluje chyba, to nie, nie ma czego, to są, jakby ja jestem człowiekiem, który bardzo, ja bardzo mam um, szerokie spojrzenie i bardzo patrzę holistycznie na wszystko i wydaje mi się, że to wszystko jakby się zbiera i ładuje, um, patrzę bardzo szeroko i po prostu zbieram jako doświadczenia i obserwacje i to wszystko gdzieś się, tak jak mówię, w środku kumuluje i potem muszę to sobie posegregować, yy, więc to jakby różne doświadczenia są na trasie, różne doświadczenia są yy, w studio, różnie jakby to, to są zupełnie różne doświadczenia, więc wydaje mi się, że patrzę tak ogólnie, jako takie właśnie rzeczy, które musiałem sobie posegregować, to cały taki poprzedni, poprzedni rok właśnie do końca, do końca tej, tych dwóch tras z początku tego roku.
Mhm. Mhm.
No to to były takie właśnie, to, to, to jest taki okres, który po prostu musiałem sobie posegregować, no bo bardzo dużo się wydarzyło od, od marca zeszłego roku i, i, i bardzo szybko i tak jak byłem na to gotowy, żeby jakby to udźwignąć na tamten czas, no to po prostu trzeba sobie spojrzeć wstecz, zatrzymać się i powiedzieć, okej, dobra, co zrobiłem, gdzie mnie to doprowadziło, kim, że tak powiem, jestem teraz, jakie doświadczenia nowe zebrałem.
Ale bilans wyszedł pozytywnie.
Wiadomo, znaczy wiadomo, że tak, tak jak ja po prostu chyba patrzę na rzeczy dosyć neutralnie, w sensie są pozytywy i są negatywy.
Mhm.
Wiadomo, że, że, że jest, jest pozytywnie yy, i, i, i czuję się bardzo, bardzo dobrze, ale po prostu no, to, to wszystko są doświadczenia i jakby są, są plusy dodatnie i plusy ujemne, no i trzeba po prostu to jakoś prze, przeanalizować. No i tak, no i w tym utworze trochę właśnie mówię, bo, bo, bo jest coś takiego, o czym teraz Chappell Roan też na przykład mówiła, To, to bardzo mnie tak jakoś uderzyło, bo właśnie to jest takie niby oczywiste, a wciąż ludzie jakby to <laughs> kwestionują, że jakby są pewne po prostu granice i, i ja też wychodzę z takiego założenia, że jak się, jak się prezentuje, tak się jest odbieranym i dlatego też nad tym musiałem się po prostu zastanowić, więc tak jakby ten, ten shift, o którym teraz też mówisz, że to, to też nie jest jakoś celowe, że ja teraz okej, to pójdę zupełnie w drugą stronę jak Miley Cyrus, żeby po prostu tak na maksa się odprostować.
Mhm.
To nie jest jakoś celowe, ja po prostu zmieniam się, dojrzewam, dorastam.
No, a co cię teraz kręci w muzyce?
Mm, robienie muzyki.
Nadal James Blake?
<laughs> Nadal James Blake, robienie muzyki. W sensie teraz jestem właśnie jakoś na takim etapie, ja to zawsze mówiłem, że dla mnie to było bardzo trudne i musiałem bardzo dużo przerobić te rzeczy na terapii po prostu, żeby jakby taki klen...
Ale żeby, bo, bo rozumiem, że ze śpiewem nie było takiego problemu jak z tworzeniem muzyki, tak?
E, tak, znaczy ze śpiewem też teraz bardzo mm, pracuję w ogóle z... Obiecałem sobie, że będę mówił o, o Mai Wojnarowicz, do której chodzę na zajęcia, bo robi świetne rzeczy i w pół roku po prostu zrobiłem więcej rzeczy ze swoim głosem niż kiedykolwiek.
Chodzi o barwę, czy o uwalnianie go, na przykład o sposób uwalniania go?
O po prostu podejście też do, do głosu jako narzędzia, używania tego jakby co jest, jak, jak to w ogóle, jak ciało, całe ciało funkcjonuje. Więc jakby na tym też się skupiłem i bardzo zacząłem się rozwijać od początku roku i czuję bardzo duży progres. Tak jak mówię, ja widzę to wszystko holistycznie, więc i w sobie i to się połączyło wszystko jakby z terapią, z pracą, którą sam wkładam, jakoś zdobywam wiedzę i, i tak dalej. A w muzyce, no już tak trochę <laughs> wracając do, konkretniej do odpowiedzi, to w muzyce różne rzeczy mnie kręcą tak jak zawsze.
Do tematu. Mhm.
Teraz chyba bardzo lubię album Olivii Dean, Messy, bardzo długo, bardzo dużo go słuchałem, lubię Sabrina Carpenter.
Mhm. No to jest w ogóle...
Uważam, że w ogóle bardzo fajne rzeczy się dzieją teraz w popie, bardzo fajnie widać, jak przyjmują artyści narrację, bardzo się cieszę na sukces Charli X C X, Caroline Polachek też katuję.
Mhm. Ale wymieniasz
Wydaje mi się, że tak jak ze wszystkim, to jest chyba po prostu mm, prawda czasu, że to jest chyba, są łamane pewne tabu kolejne i pewne tematy są dużo łatwiejsze dla mojego pokolenia, dla, które dla poprzedniego na przykład nie były. Więc wydaje mi się, że nie są to teraz ciężkie tematy. Wydaje mi się, że nadal właśnie jest to popowe, bo to są codzienne po prostu tematy jakieś proste. Czy temat jakiejś, nie wiem, seksualności, zdrowia psychicznego, to są wszystko jakieś tematy, które właśnie kiedyś może były tabu.
po prostu lepiej... Mhm.
Teraz dla mojego pokolenia jest to chyba prostsze, więc dla nas są to nadal proste popowe piosenki. Tak mi się wydaje.
No a skoro już o wspólnym języku mowa, to będzie płyta?
Mhm. Tak, będzie płyta.
Kiedy będzie płyta?
Będzie płyta jedenastego października.
I to jest już oficjalna informacja.
To jest już oficjalna informacja, tak jest.
To powiedz to jeszcze raz w programie pierwszym Polskiego Radia, tylko u nas Jann zapowiada nowy album.
<laughs> Będzie płyta jedenastego października.
Wiadomo, jak się będzie nazywać?
<laughs> Wiadomo.
A powiesz?
Nie. <laughs>
<laughs> A na jaką literę? Dobrze, nie, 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 nie idziemy w tym kierunku.
Ale, ale
Dobrze, to ja tylko mam taką prośbę. Na liście gości, ewentualnie artystów, z którym mógłbyś nagrać duet, to prosiłabym Jakuba Józefa Orlińskiego. Dysponujecie tą samą barwą głosu, chętnie usłyszałabym was w, w duecie.
podobno.
No i ciebie przede wszystkim będzie można e, usłyszeć, bo zaraz po premierze płyty ruszasz w trasę.
Tak.
O koncertach najlepiej dowiadywać się na stronie. Będzie to trasa po Europie, także i trochę Polski, ale też inne kraje.
Mhm.
Ja